Witam, widzowie. Jak wiecie, niedawno nadeszły wakacje. I dużo się podziało. Dużo się dzieje ostatnio w naszej bazie, w mojej bazie. Mm, a dlaczego? Jak już widzicie, no, dlaczego jestem odwrócony w ścianę? Po pierwsze, jak widzicie po mojej łapce, coś się zmieniło w moim skinie. Na razie tego nie pokażę. Sam skin pokażę na końcu, kiedy pokażę całą bazę. No i baza się prezentuje. Uwaga, uwaga. O tak. Przerobiłem ją bardzo mocno. Tutaj mamy przejście. Jeszcze tutaj nie ma przejścia, ale zamierzam je zrobić. Tutaj mam jakieś surowce, bo trochę kopałem. Um, Kilof mi się też zużył, dlatego zrobiłem nowy. I wyjdźmy na górę. Jak widzicie, tutaj też już jest pięknie zrobione, ale gwóźdź programu jest na samej górze. A na samej górze jest, o, już tutaj coś widzicie, basen! Tak, widzowie, własny basen. Mamy też tutaj leżaczki. Mm, taki basenik. Budowałem go trochę, żeby zbudować też to. No, musiałem iść do tego świerkowego lasu. Tak, to są świerki? Nie znam się na tych nazwach. Z wejściem jeszcze nie wiedziałem, coś zrobić, dlatego zrobiłem coś takiego. Tutaj powycinałem trochę drzew. No i głównie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Teraz pokażę Wam mojego wakacyjnego skina. Na trzy, dwa, jeden. Wskakujemy. Patrzymy. trzy, dwa, jeden. Pyk! O! Ta, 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 ta. Jest! Widzowie, oto ja. Wakacyjny ja. Jak widzicie, mm, zmieniłem się bardzo. Mam tutaj oczywiście swoją kamizelkę czerwoną, ale kapelusz z akselotlem, okularki, spodenki krótkie, butki. Bardzo dużo się zmieniło w moim wyglądzie i mam nadzieję, że Wam się to spodobało, bo się naprawdę starałem nad tym skinem. W sumie wakacje to wakacje. O, tutaj jeszcze nie dokończyłem trochę, bo w samym basenie są dziury, jak widzicie. O, tu na przykład mogą wpłynąć ryby. Chciałem to naprawić. Nakopałem się dużo, bo jak widzicie mam stak kamienia.
Mm, tutaj postanowiłem to wypełnić półpłytkami, schodkami. Mm, zrobiłem też te lampiony. Długo mi to zajęło, dlatego też przepraszam Was, że tak długo nie było filmu. I widzowie, z okazji wakacji już niedługo powstanie trailer. A dokładnie do czego? Trailer do drugiej mojej piosenki. Tak widzowie, niedługo powstanie piosenka. Na razie jeszcze nie mogę podać dokładnej daty, bo nie wiem, ale sam zwiastun zamierzam zrobić koło, no jakoś dwudziestego dziewiątego, trzydziestego, bo trochę mi to zajmie. No, w sumie to może wcześniej zrobię. Jeszcze się zastanowię. Na razie piosenka jest jeszcze w robocie. Chodzi o to, że się jeszcze robi. Mam nadzieję, że Wam się ona spodoba, bo zamierzam zrobić bardzo fajną. Podpowiem Wam, że sama piosenka będzie się nazywała Czas wakacji. No bo wakacje są, to trzeba coś nagrać wakacyjnego. Oczywiście, o, jest noc. Yy, w ogóle, yy, może Wam nie pokazałem, ale zabiłem parę owiec i nareszcie mam łóżko w bazie. O, tak wygląda wejście. Ładne, prawda? Yy, starałem się nad nim. Jeszcze tutaj myślałem, żeby dodać półpłytki. I sprawdzę to właśnie teraz, jak to wygląda. W sumie nawet lepiej zostawię, tak. Okej. No i co? O, właśnie, jak widzicie, łóżeczko. Więcej to się nie zmieniło. Tutaj zamierzam zrobić magazyn i jak już mówiłem, wejście do kopalni. Tak samo jak to wejście trochę przesunąłem. Powiększyłem. Tutaj zrobiłem wejście do kopalni. No i tutaj mam główną sypialnię. Mm, idziemy spać. O. Wyznaczę na punkt odrodzenia. Okej. Głównie dzisiaj właśnie to Wam chciałem pokazać, ale jeszcze coś będziemy dzisiaj robić, bo to nie jest zwykły film, na którym będziemy po prostu sobie oglądać bazę. Nie, nie, nie. Na tym filmie też nie będziemy siedzieć i kopać. A na tym filmie co będziemy robić w ogóle? Dlaczego ja ciągle gadam na tym filmie? Dobra. Mm, dzisiaj wyruszymy w wielką wyprawę. Wyprawę po pieska. Tak, widzowie. Jak już mówiłem niedawno na odcinku, chcę zdobyć pieska, który będzie nam pomagał w różnych rzeczach. Przede wszystkim muszę zdobyć kości. To będzie trudne. O, w ogóle, widzowie.
Przepraszam was, ale zapomniałem włączyć znowu w sumie tryb, żeby były potwory. No bo nie będę kłamać, wyłączyłem go budując to, no bo ciągle mi wybuchały creepery, a szkielety we mnie strzelały jak jakieś narąbane. Dlatego po prostu musiałem. Łatwy włączamy, no bo widzowie, ja nie jestem, ja już, ja już, jak już mówiłem, ja nie jestem jakimś profesjonalistą w Minecrafta, dlatego wolę być na jak najłatwiejszym modzie. Z basenem się trochę postarałem, bo chciałem, żeby był jak najładniejszy. Głównie włączyłem sobie też mniejszy render distance, bo mi ciągle się Minecraft zacinał. I widzowie, to nie jest ważne, bo w następnym odcinku najprawdopodobniej sprawdzimy, co jest w tamtym monumencie. Jak widzicie, tam jest. I ja już trochę się do, to, temu przypatrzyłem, to nie jest podwodna świątynia. Po pierwsze, że to jest jezioro, a po drugie, to jest za małe na podwodną świątynię. Dobra. Po drugie, jeśli chcemy zdobyć tego pieska, to musimy mieć kości. A zdobycie kości nam trochę zajmie. Mm, a więc dzisiaj będziemy zdobywać pieska. Właśnie, jak już mówię. A więc bierzemy się do roboty. Przede wszystkim musimy zrobić sobie tarczę, bo no co jak co, ale ja mogę zginąć w każdej chwili, widzowie, bo już jeden raz przede wszystkim zginąłem. Dlatego też włączyłem ten sobie tryb pokojowy, bo to mnie wkurzało cię ciągle te moby. O, mm, czekajcie. Weźmiemy sobie tutaj rzeczy. Eś, siup, siup i musimy sobie przepalić. No, właśnie tutaj jedzonko sobie też przepalałem. Bierzemy. A, widzowie, jak widzicie, mam już bardzo mało jedzonka. Um, ok. Zostało mi to tylko tyle. Głównie mm, ja tutaj muszę sobie też jakoś zapisać kordy, na których będzie nasz zwierzaczek. Bazę jeszcze będziemy dokończać, ale na razie jest dla mnie właśnie ważny piesek. Chociaż widzowie, właśnie sobie coś uświadomiłem. Uświadomiłem sobie coś. Jak ja mam żyć ze zwierzaczkiem, jeśli nie mam dla niego specjalnego miejsca? Więc nasz piesek musi mieć swój własny pokoik. Wiem, że to jest trochę dziwne, ale tak zrobimy. Ten pokoik będzie tutaj. Mm.
Będę też robić farmę, ale to nie tutaj, w bazie. Chociaż jeszcze się zastanowię. Na razie tutaj wykopmy pokoik dla naszego pieska. I widzowie, jednak zmieniamy plany. Nie idziemy dzisiaj po pieska. Przepraszam, że tak nagle zmieniam te plany, ale no, jestem dzisiaj tak naprawdę nierozgarnięty. Przed chwilą jadłem sobie obiadek, pizzę. Znaczy nie obiad, wcześniej jadłem obiad, po prostu pizzę zamawialiśmy. Mm. Okej. Mm. Zamierzam też trochę nagrywać filmów na, na zapas, dlatego że no wakacje i w ogóle te rzeczy. Dlatego będę też nagrywał filmy na zapas. A więc nie będziecie zawsze mnie widzieć takim, jak jestem w danej chwili. Chodzi o to, że no wiecie, o co mi chodzi, widzowie. Nie będę wam tłumaczył. Dobra, i tutaj będzie miejsce dla naszego pieska. E, po pierwsze, musimy to jakoś urozmaicić. A jak? Drzwi. Zacznijmy od tego. Tutaj postawimy sobie jakieś takie coś, lampunie i trapdory, ale trapdorów nie będziemy. Dobra, trapdory postawimy tu. Eś, eś. Takie ładne. Ej, widzowie. To wygląda jak wejście do kopalni. Ja nie mogę. Dobra. Ale to nie będzie wejście do kopalni. To będzie miejsce dla mojego ulubionego pieseła. Dlatego to trzeba zmienić. O kurde, o kurde. Widzowie, przepraszam za te lagunie, ale nie wiem, co się dzieje dzisiaj z Minecraftem. Zmniejszyłem render distance tak, żeby po prostu jak najmniej lagowało, ale mi ciągle laguje. I przepraszam was za to. Ej, no ej! Widzicie? O kurde. No ej, widzowie? Nie wiem, co się dzieje, ale nie mogę stawiać bloków. Te! Nie mogę się obrócić. A! Lagi. A.
Dobra. Stawiamy tutaj. Nie. Mam plan, jak to zrobić ładnie. Okej. Tak. Tak. Zrobiłbym dywan, ale mam w-, nie mam już wełny, kurczę. Dobra. No to mam lepszy pomysł. Zrobię własny dywan. Ja widzowie, jednak nie robię dywanu. Jednak nie robię dywanu. Bo zaraz coś zrobię złego i, i nie wyjdzie mi. Okej, takie coś jest ładne. I w sumie przełożymy to. Tak. Tak. I kopiemy dalej. Jak już mówiłem, przepraszam za to, że nie było tak długo filmów. Ale no tak wyszło. Dobra. Mhm. Teraz stawiamy tu. Siup. No i pięknie. Ale jeszcze tutaj przecież nie ma światła. I nie wiem, jak to załatwić. O, dobra. Widzowie, jednak wiem. Najpierw musimy to rozkładać. W ogóle zrobię sobie też nową siekierkę żelazną, no, żebym mógł łatwiej zabijać moby. Ok. Mhm. Siup. I tutaj mi wpadło. No to ładnie wygląda. Widzowie, co wy o tym sądzicie? Czy mieszkanie dla mojego pieska jest ładne? Myślę, że by mu pasowało. Nie wiem, czy powinienem to zrobić w prostej linii, ale zostawię tak, jak jest. Kurde, to chyba nadal jest wejście do kopalni. Trudno, kiedy się to przerobi? A na razie... O, lagi, lagi, lagunie, lagusie, laszu. Chodźmy. Chodźmy zobaczyć, co tam w naszym basenie. Siup. Bo tam też mam bardzo dobry pomysł. Przede wszystkim musimy tam wypełnić tamtą pustkę.
Mhm. Dobra. Tutaj znowu nasz piękny basenik. Okej. Okay. Dobra. Żeby nie marnować kobla, to tutaj nie będę dawał. Szup, szup, szup. O kurde, powietrze mi się zaraz skończy. Dobra. Wypływamy do góry i schodzimy. Dobra. I dalej. No. Kurde. Okej. Dobra. Okej. No i super. Teraz mam tutaj basenik. I to pięknie. I jeszcze tam.
O, zasadzimy sobie jeszcze drzewka. Siup. Niech tutaj sobie rosną. Na spokojnie. Potrzebujemy dużo drewna. Tam sprawdziłbym, co, to, co tam sprzedaje wędrowny handlarz, ale to mi się i tak nie opłaca. Dobra. No i teraz tylko czekać, aż wszystko będzie gotowe. Dobra, widzowie. To chyba na tyle w tym odcinku. W sumie za dużo to nie zrobiliśmy. I chociaż, widzowie, mam plan. Jest to ryzykowny plan, ale pójdziemy zwiedzić tamten monument. Wiem, że zrobiliśmy to tak naprawdę na końcu odcinka, ale musimy to zrobić. Bo to jest bardzo ważne. Muszę wiedzieć, co to jest. Lagi! Przestańcie mnie dręczyć. Co to jest? Widzowie, ja naprawdę nie wiem. To jest dla mnie zbyt skomplikowane. Lecimy do środka. Dobra. Nie ma tam powietrza. Czy... Nie, jest chyba powietrze. Jest, jest, jest. Dobra. Widzowie. Uwaga. Nurkujemy. Do tego nie ma wejścia. A. A. O nie. Widzowie, do tego nie ma wejścia. Mamy przechlapane. Jest! Dobra. Jest wejście. Jest, jest coś. Ale szybko, nie mam powietrza. Och. Jest tu łóżko. O kurczaki. Coś jest w tych skrzynkach?
Nie ma. Czyli tak naprawdę możemy z tym odpływać. Widzowie, na trzy, dwa, jeden płyniemy. trzy, dwa, jeden. Sprint. Ryba. To ta ryba nam może uratować życie. Płynę w dół. Płynę w dal. Chodź tu. Rybo. Chodź tu. Ej. Dobra, nie widzowie, muszę jednak lecieć do góry. Widzicie? No. Muszę na dużo. Ja zawsze czekam do ostatniego momentu, ale widzowie, dzisiaj sprawdziliśmy ten podwodny monument. Tam ktoś najprawdopodobniej mieszka. Będziemy musieli to sprawdzić w następnym odcinku, ale nie, przepraszam, nie w następnym odcinku. W następnym odcinku już naprawdę zamierzamy zdobyć naszego pieska. A więc ech, dotrzymy sobie na miejsce. Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. I jeśli pod tym filmem będzie będzie dwadzieścia łapek w górę, to w następnym odcinku spróbujemy, um, powiedzmy, co możemy spróbować w sumie? Dokładniej przeszukamy ten monument. O! No widzowie, ja tutaj lecę do siebie do domku. Zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję. No i co? Ja się z wami żegnam i miłych wakacji.